Dobra, chodźcie teraz.
Elo.
Hello.
Moja szafka.
Jak możecie, to teraz chodźcie, proszę.
Dobranoc. Dobra, dobra, biegnę!
I pododawajcie swoje rzeczy.
To ma EMF Readera jeszcze.
O, mam.
Ja mam EMF Readera.
Dobra, jakiego mamy questa?
To...
Smudge Sticks.
Tak.
Oczywiście nie mamy smudge sticksów i zapalniczki, prawda? Nie.
Nie mamy. Nasze sztywne animacje.
To drugiego questa już nie zrobimy. Dirty Water in Sink i protect tego presence mold.
O! Dobra, no, nazwa ducha to jest James Miller.
Dobra, posłuchajcie.
To nie mówcie jego imienia. To jest ważne.
Uwaga, dobra, i teraz tak, panowie, dwie rzeczy. Drugiego i czwartego questa nie zrobimy.
Jak coś, jak wybierzecie itemek, możecie kliknąć T i będziecie mieli dalej latarkę użytą.
Dobra. Ja rozglądam jakiś kluczyk do czegoś.
Tak, ogólnie chodźcie na razie do garażu, tfu, albo do garażu, albo do piwnicy.
Joink?
Chodźcie na razie z, chodźcie na razie z EMF Readerem i termometrem.
Ja chyba znalazłem keycards, zaraz sobie przetestuję. Uuu, piwnica.
Ja będę chodził za Rexem po prostu.
Czekajcie, to cofnę się po to.
Ale nie, to a Chucken ma chyba EMF.
Ale to albo to, albo to.
Tak, mam EMF.
Jest tutaj
To chodź.
Nie, nie ma, to nie był klucz do auta, niestety.
Zdjęcie.
Dobra, to ja idę za sępuchem do piwnicy, jakby co.
Mamy kibelek.
Ta.
Mamy tu małe kotki, panowie.
Tak, u mnie jest taka zamglona, będę musiał sobie to
O, tu jest druga łazienka, chodź.
Ty, drugi kibel jest?
zobaczyć.
No, tu.
Czekaj, sprawdzam temperaturę. Nic.
Chodź cały czas tą rękę.
Ale dodaję klimatu, jak jest zamglona. Ja dodałem bloom w opcjach.
No ja chodzę cały czas włączonym, wiesz?
Nie mam żadnych odczytów w piwnicy, więc...
Tutaj jest. W tej sypialni nigdy nie miałem.
Znalazłem coś.
Ale co
Co
Co to jest?
znalazłeś ten tu?
to jest?
Młotek, okej.
A.
Mogę ci nim pacnąć?
Nie, możesz bić w tynki 14 lutego, jak chcesz.
Nie. Tu są.
To jest, tego się nie da otworzyć.
Dobra.
O, to się da. To ty tak skrzypłeś?
O.
Co?
Nie, ja sobie powoli tuptam.
Tobie też mrugnęła latarka?
Nie.
Mi mrugnęła.
Albo nie zwróciłem uwagi, bo patrzyłem na czat akurat.
Jest tutaj 19 stopni, więc raczej nie tutaj.
Musi być poniżej 10.
Musi być poniżej 10, no musi być...
Dobra, mamy ciepło.
A ewentualnie możesz testować...
A co jest? Kolejna łazienka.
Dobra, piwnica jest czysta, guys.
Ej, czekaj, 9? 8,5? 9?
Gdzie? U góry? U góry?
Czekaj, tu miałem. Tu gdzieś miałem, a to może z wina... A to nie wina tego, że... Tu było dosłownie niska temperatura tutaj przez...
A tu? Sprawdź.
O, tu jest poniżej 10.
Aha, czyli...
Jest poniżej 10, tak, jest 10.
Tutaj dosłownie, tu jest najniższa temperatura,
Dobra.
Tak.
dosłownie tu.
Dobra, to chodźcie wszyscy po equipment kolejny.
Tak, wracamy ten.
Tak. Ten, kto ma EMF, niech EMF zostawi tutaj gdziekolwiek, w jakimkolwiek miejscu.
Rzuć na ziemię tam, no.
Na glebę, bo nie
A jak się nazywa duch?
Na razie nie mówimy.
woła, na razie nie mów jego imienia.
Nie wołamy na razie ducha.
Czekaj, wyrzucę tylko termometr.
Termometr jest nam niepotrzebny już, biorę aparat.
Guys, co to jest za potężna pałka?
Biorę radio. Weźcie ktoś kamery, weź kamery, Rex.
Potrzebny Ja wezmę kamerę i niech ktoś dzienniczek weźmie jeden.
Co to jest za puszka?
Weź ktoś dzienniczek.
Dobra.
Co ta puszka robi?
Nic.
Mam dzienniczek.
Jak, nic, nie używaj na razie tak takich rzeczy nie potrzebne. To bierz dziennik czy senpuk i gdzieś go tutaj rzucisz obojętnie.
Ja biorę readera jak coś.
EMF Reader nadal milczy, czyli tu raczej nie.
Ta jest na jedynce jak coś jedynie. To trzeba go zacząć wzywać.
A daj mi tego, daj mi...
Masz.
Czekaj, Chuck, na razie poszukajmy, na razie Chuck poszukajmy bardziej obvious tych wskazówek.
Chwilę.
Czekaj, położę to tu.
Czyli na razie... Chodźcie wszyscy. O, mamy, patrzcie, już pierwszy ten, napisał coś. Znaczki.
Napisał coś, jakieś znaczki.
Tak.
Aparat?
No zaraz, moment. To są ten. To jest Ghost Writing, to mam pierwszy dowód.
Dobra, położyłem to tu.
Czekajcie, idę po UV.
Dobra. Ja idę zobaczyć na ten.
Ej, to mam zrobić ten? Mam zrobić zdjęcie tego od razu w sumie?
No jak masz aparat, to rób.
Ale nie gaście mi światła.
Świecę latarkiem.
No to zrób.
Ale chodzi o to, że może nie zaliczyć tego zdjęcia, nie wiadomo czemu.
Czekaj, J.
Zaliczyło nam zdjęcie, Rex, czy nie?
Nie, nie zaliczyło. W ogóle, czekaj, ja zrobić, bo jak wy robicie,
E, M. Czekaj.
Daj. Ale wiesz co, bo latarką mi świecą.
Ghostwriting.
Ale mi też nie zaliczyło, czekaj jeszcze raz.
Patrzę na kamerę, jak coś. Włączyliście tą kamerę, bo ja mam 1 na 1.
Znowu, dobra, to nie zaliczyło.
Włączcie ją.
No nie, nie włączyliśmy jeszcze żadnych, bo to są dwie, Chuck.
No to włączcie. Odczytam, czy są te ghost orby.
Moment, pierwsza włączona. I wychodź.
Dobra, widzę was, widzę was.
Czekaj, bo zaświeć mi jeszcze, bo ja nic nie widzę jeszcze, czekaj.
O Jezu, ale jasno.
Jest chyba włączona druga, zobacz.
Dobra, to chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Jest włączona, widzę was.
Włączamy światło i wchodzimy do środka.
Idziemy zobaczyć Ghost Orb. Na razie mamy, tak, na razie mamy jeden evidence tylko. Mamy Ghost Writing.
Tak. Brimstone z Isaaca? Musi ktoś zostać sam, no.
To ja mogę to zrobić, jak chcecie.
No, możesz iść, jak chcesz.
No pojęte, ja też mogę, ja już jestem przyzwyczajony do umierania.
A tak, nie chcę odpowiedzieć, Ghost Orbów. Chuck, spójrz na Ghost Orby, ja zgaszę latarkę i spójrz na Ghost Orby.
Nie ma, nie widzę żadnych.
Czy na 100%?
No trzeba patrzeć przez chwilę, trzeba.
A spójrz na drugą kamerę.
Ale właśnie przełączmy na drugą.
Na obie kamery. Przełącz na drugą kamerę.
Nie, jest cały czas, druga jest włączona.
Ale druga jest wyłączona. Wyłączona jest druga.
To już ci ją włączam, czekaj, już, już idę.
Nic nie widzimy jak na chwilę obecną.
Jak on się nazywał? James Miller?
James Miller.
James Miller.
Masz ten readera? Masz na Sofia, okej, idę.
James Miller, are you here?
Jest piątka, jest piątka, była piątka.
Na 100%?
Tak, na 100%.
To może być Revenant albo Shade, albo oni.
Dobra.
No to potwierdza nam to Shade'a.
Chodź. Chodź.
Czekajcie, jaki jest ostatni evidence do Shade'a? Muszę sprawdzić.
Tutaj miałem piątkę.
Oni, jak odpowie mi na Spirit Box, to jest oni, fingerprints ten. To muszą być Ghost Orby. Jeśli to jest Shade, to muszą być Ghost Orby, fingerprintsy albo Spirit Box. Któryś z tych trzech.
Czekaj, to...
Spirit Box się nie odezwał.
No to musi być Spirit Box, Orby albo fingerprintsy.
Nie ma szans dać orbów.
James Miller, give me a sign. Give me a sign.
A Rexa nie słychać na radiu, jak mówi ktoś.
No, no.
Serio? A mówię.
A weź powiedz na radiu.
No mówię na radiu, a na V?
Are you here with us?
A na V mnie słychać?
Nie.
A powiedz na V coś.
Mówię cały czas na V, dobra, czyli okej.
Nie.
Are you here with us?
Okay.
Nothing detected.
Ej, a mnie słychać ogólnie w gierce, czy nie?
Tak, słuchać, słuchać, słuchać.
Dobra.
A mnie słychać, jak ja mówię, nie?
A teraz mnie słychać? Halo, halo?
Nie.
Nie.
Dobra, to mi się po prostu teraz odjebało.
A
James Miller, give us a sign.
Do Zimo, to teraz to tak no teraz ty gadasz na 100%, nie?
James Miller, are you here?
Dobra, daj.
To masz. I ty gadaj. Bo mi w takim razie nie odpowie. To wychodzimy wszyscy, teraz niech Zimo pogada.
Mhm.
James Miller, are you here?
Miller, are you
Zgaś też światło, to ja ci będę no jak coś mówił.
Jest Ghost Orb!
Jest orb! Jest orb!
Jest Ghost Orb!
No.
Nice!
Mamy, no to czyli mówiłem, że to jest Shade. To jest Shade, to wyłaź, on się nawet nie pojawi, a nie mamy questa, żeby mu zrobić zdjęcia. To
No właśnie.
A gdzie jest Ghost Orb?
skończyliśmy. Skończyliśmy, no lata, jak lata taki mały żółty punkcik, po lewej lata,
No, chodźmy.
Jest Ghost Orb.
czekaj.
Dobra, zaznaczyłem, jedziemy stąd?
Ale teraz nie saltabowałem ani razu, tak, zaznacz sobie teraz.
Wszyscy to zaznaczyliście?
Nie, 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 nie ruszaj się, Chuck, bo nie wszyscy zaznaczyli. To jest Shade.
Czekajcie.
Ghost Writing, EMF level 5 i Ghost Orb.
Mhm.
Dobra i Shade.
Tak.
Dobra.
Czyli dlatego ani nie odpowiedział nic takiego. I dlatego też się nie zjawił.
Dobra.
Ciekawa praca, ta. Za 10 dolarów ryzykowaliśmy życie. Zajebiście. Dobra, słuchajcie, ja zobaczę co... Ej, sprawdzam aktywność.
Bardziej to wygląda, jakbyś utknął w ścianie ciężarówki.
Nieprawda.
Prawda. Bro, <laughs> I'm stuck. Step bro, I'm stuck. Stepowy bracie, utknąłem.
Nie stepowy, tylko stepujący.
A, tak, stepujący, no tak. Ja mam temperaturę.
Dobra, a ja mam MF, a ja idę z Chuckenem.
Czy kto... A, dobra, wezmę książkę jeszcze.
Tak.
Okej.
Co to za niebieska latarka? Co to za pała?
Tak, na razie nie bierz książki, nie ma po co brać książki na razie chyba. Oj, przepraszam, nie ten przycisk, przepraszam.
Co to za
Ej, co to za
Ty, ej, a może chcemy sprawdzić questy, chłopaki, zanim wyjdziemy, co wy na to?
latara bez tekstury?
Ale co to za pała niebieska?
To jest stick. To jest stick.
A to jest glow stick.
Glow stick to jest.
S-stick.
Zgłosił, no.
To jest E-sticks. Temperatura jest spoko.
Tu nic nie ma.
No.
Ja ci potem pokażę, jak się kible sprawdza. Na bezpiecznie.
Mamy Miller Misia jako ducha. 16, dobra, 19 jest spoko.
Ta. Wanna play a game?
No, I don't wanna.
Ty, sprawdźmy, czy pod schodami nie ma.
Ogólnie wiecie co, myślałem,
Nie ma.
Nie ma.
że już znaleźliśmy to, a okazało się, że są po prostu drzwi wywalone do jednej z sal. Są po prostu wyrwane.
Tu nie ma nic, temperatura jest spoko.
Jak jesteś taki potężny, to coś...
Dobra, chodź stąd, bo tutaj jest temperatura spoko.
Nic tu nie ma.
Zostawiamy otwarte drzwi, żeby było, że ten...
Dobra, chłopaki.
Tak, tu jeszcze pójdziemy sprawdzić ten pokój.
No.
Co? Co dobra?
No, ten, Sembuch już otwiera wszystkie kibelki. On jest zły chłop.
A, szkoda.
20 stopni, nic ciekawego.
Ale to po obu stronach są kibelki, Zimo, nie martw się. Chucken też będzie miał swoje.
Ja ostatnio otwierałem odpowiedni raz.
Spierdalaj.
To, no właśnie.
O!
O, mamy! Chodźcie do nas, bo dzwoni dzwonek.
Mamy telefon.
Dzwonek albo telefon.
Słyszeliśmy ten dzwonek, słyszę.
Dzwonek znaczy się, dzwonek. Idźcie za głosem do nieba.
To może gdzieś sala obok.
O!
Jest aktywność, nieważne, jest aktywność, książka spadła.
7 stopni, 7 stopni było przez chwilę.
To czekaj, wyjdę na korytarz, żebyście mnie szybciej zobaczyli.
Cóż to jest za książka?
Zaświecę światło po prostu.
Gdzieś tutaj miałem 7 stopni znowu.
Nevermind, światła nie działają, wyłączył sorki.
Jest 5 stopni na jak patrzę się na półkę. Tak, skacze mi pomiędzy 5 stopniami a 16, tutaj jak się patrzę na półkę.
Wiecie co? Przejdę, wiem, przejdę tylko dookoła.
Ja bym jeszcze zobaczył drugi pokój. No właśnie idę jeszcze do drugiego pokoju.
Właśnie dokładnie.
Dobra.
Taki jest dokładnie z nim mój plan.
Boże, jakiś pajac mi się wepchnął w drzwi.
To jest chyba tutaj, zobaczcie, 3,8 tu jest stopnia.
Sam jesteś pajac, pajacu.
Nie, 3, 4, 5.
Chcesz się bić?
3, 4, 6, tak, to jest to, to jest to.
To jest ten pokój.
Tak, to jest ten pokój.
Chociaż ty nie, bo tutaj jest już ciepło. A nie, jest zimno, dobra.
Są 3 stopnie.
To jest ten?
Dobra, panowie, to słuchajcie, to ja zostawiam termometr tutaj, bo nie ma już go po co brać. Aparat na razie też zostawię, no i co? No to lecimy po itemki, nie?
Chodźcie, lecimy wszyscy światy.
Zostawiłem książkę jak coś.
Ale światło tu nie działa jak coś, więc możemy korki spróbować włączyć przy okazji.
Ja włączę korki, tylko... Nie ma po co włączać korków, mój drogi. W tym pokoju nie ma światła w ogóle, nie ma włącznika. To
Na półce
A.
jest ten pokój bez włącznika.
trzymali lód. No niestety. Wziąłem dwie kamery, guys.
To możemy pójść po korki, żeby cię nie napadł.
Moment, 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 tak, cyk, tędy, tędy.
Weź ktoś tripod.
Mam w swojej kieszeni dwie kamery.
Dobra, to ja wezmę dwa motion sensory, co wy na to?
Ja wziąłem aparat jeszcze.
Ja biorę zioło.
Jeszcze aparat wziąłem.
To ktoś musi wziąć, ktoś jeszcze musi wziąć Spirit Boxa jednego.
Aparat weź jeszcze.
Ja nie mam miejsca, mam dwa motion sensory.
Ale nie bierzemy tego.
Zimo, ty nie bierz tripoda. Nie możesz wziąć tripoda, bo my idziemy tam, po światło obaj.
Sempuk, weź Spirit Boxa.
Albo dobra, wiecie co? Zrobię to sam, ja już lecę, ja tam nie dojadę.
Mam zioło i zapalarę.
Ajku. Dobra, ustaw tutaj jednego tripoda.
To nie ten pokój.
Nie, nie tu? Nie, nie tu, bo ja zostawiłem książkę na tym.
A gdzie jest krucyfiks i tak dalej?
Krucyfiks został tam na stole, postawił go ktoś.
Zamknęła mi ten. Jest duch, jest duch.
Pokazał się jako cień się pokazał.
Róbcie jej zdjęcia, róbcie jej zdjęcia, róbcie jej zdjęcia.
Jaram zioło.
Ale już zniknęła, ale krucyfiks zniknął, wszystko poznikało.
Aha, czyli zużyła krucyfiks.
Jaram zioło, panowie.
Nie, to jest dalszy pokój, to jest dalszy pokój chyba, czekajcie.
Okej, Zimo, zużyła krucyfiks, to oznacza, żeby was zaatakowała, ale krucyfiks prevent.
A, to nie, to nie ten pokój, sorry, my bad.
Tu jest ten pokój, chodź, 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 chodź.
Aha.
Dobra, ustawiłem jedną kamerę tutaj, włączyłem.
Są te... Chodźcie zdjęcie zrobić.
Ty.
Książka.
O, są, jest ghostwriting. Ghostwriting, guys, zapisujcie.
Satanik jakiś symbol jest chyba, nie? Nie, to jest gwiazda Dawida zwykła.
Gdzie postawiłeś tripoda?
A nie, dobra, nieważne. Nie jest zwykła.
Gdzie postawiłeś tripoda?
To jest pentagram i
Tutaj, nie widzisz?
A, idę, idę, idę.
odwrócony krzyż. Panowie, idę z potężnym drągiem glowsticka.
Nice.
Włączyliście kamery?
Tak, są włączone, są włączone, są włączone.
Nadal nie włączyliście kamer. O dobra, no, no, no.
Jak nie? Są włączone.
Już, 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 jest, jest, jest włączona.
Dobra, czekajcie na mnie.
Ale tylko jedna jest włączona.
Dobra, pogadam z nią.
Już włączyłem drugą, bo chciałem sprawdzić chyba.
Tylko jedna jest włączona. Ale to musi być Chuck,
Zostań ze mną.
Włączyłem, obydwie są już włączone.
to jest ten duch, który odpowiada za zamknięcie sam.
Zostań ze mną, ja będę gadał.
Włączycie też tą drugą?
Nie gadaj z nią, póki nie przyjdę.
A dobra.
Włączone są obydwie. Zobacz, obydwie są włączone.
Are you here? Nie chcę tu zostawać sam, proszę.
Dobra, wbijam z kijem. Chodź, wbijam z kijem.
Okej.
Nie świećcie latarkami jeszcze, nie, zgaście na chwilę latarki.
Are you here with us?
Chcę się upewnić.
Are you here with us?
Tak, Ghost Orby 100% potwierdzone.
Are you here with us?
Są dwie opcje, to jest albo Shade, albo Yurei.
Nothing detected. Nothing detected, więc.
Czy była MK5 była, czy nie?
Nie, była trójka najwyżej.
Bo ogólnie to tak, szukamy albo MK5,
Are you here?
albo go... To musi być albo MK5, albo Freezing Temperatures. Któraś z tych dwóch rzeczy musi być.
Are you here?
Are you angry?
Tak, kurwa, upierdolę cię w palec.
Kurwa, nie pytałem się ciebie. Nothing detected, czyli Spirit Box nie działa. Elizabeth Miller.
Zdjęcia, bo mamy jeszcze mnóstwo slotów.
Elizabeth Miller.
Mamy
Elizabeth Miller.
Zaraz, zrób tylko te zdjęcia.
Elizabeth Miller. Miller.
Co, ty
Chuju.
Zero.
zaciąłeś się?
Pokaż się! Dziwko!
Ej kurde, zrąbaliśmy, mogliśmy przecież sól brać i rozsypywać.
Stary, jak chcesz dziwkę, to wiesz, są numery telefonu specjalne albo strony
Ja teraz robię
No wiem, że są specjalne, ale ja próbuję ją
internetowe.
Ej, dobra, ej, czy to w puszkach będzie sól?
wezwać, nie? Jeżeli jest nawiedzona, to większe wrażenie, nie?
No to wedrzyj się przez okno.
To co, Rex?
To w puszkach będzie
<laughs>
<laughs>
sól?
Mamy tu.
Elizabeth zgasiła korki jak coś.
To, a wiecie, gdzie są?
Na górze.
To niech jedna osoba pójdzie i ją pokieruje.
Ej, teraz nie, bo ona jest niebezpieczna.
Nie, ma... O, ty na dziewiątkę skoczyło, w tym momencie na dziewiątkę skoczyło. Dziesiątkę jak macie dziesiątkę.
O, dzwonek, dzwonek.
Jest tam w pokoju!
O chuj, biegniemy, Sępuch, trzymaj się!
Macie dziesiątkę, atakuje.
Trzymaj się!
Przestała, koniec ataku.
No bo krucyfiks jest w pokoju, to nie może zaatakować.
Elizabeth, are you there?
Za ile?
Jest na dwójce, jest na dwójce.
Już działa światło.
Elizabeth Miller, are you there?
Aha, czy sama zapaliła wam korki?
No już działają się. O, migają! Jest, migała światłem. Na pytanie are you there zapytała, odpowiedziała światłem. Elizabeth, can you give us a sign?
Elizabeth, show yourself.
Czyli w korytarzu gdzieś jest teraz. Ale cały czas aktywność na zerze.
Elizabeth, give us a sign.
Tak, mrugają tu światła na korytarzu.
Elizabeth, can you show yourself?
Elizabeth Miller, are you here?
Just...
Oh shit.
O. Aż mnie ciary przeszły, kurwa.
Oh shit.
Drzwi na bo... Drzwi? Drzwi? Które? Te drzwi?
Chyba tak, ona zgasiła korki, musimy iść po korki. Piątka, piątka! Piątka, piątka, piątka była, piątka była.
Jest! Miga, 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 miga. Jest w pokoju?
Spierdalamy, spierdalamy, guys, guys.
Ale nie, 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 bo to...
Uciekamy, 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 uciekamy,
Rex!
Latarka mi miga.
uciekamy! Uciekamy!
Umieram!
A, goni nas! Jasny chuj, jasny chuj!
Serduszko mi bije, guys.
Kurwa, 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 kurwa.
Serce mi bije.
Uciekamy!
Kahan! Damy rady!
Atakuje was. O, elo. Elo.
Nie możemy otworzyć drzwi! No!
Poszło sobie.
Już, koniec.
O! Jasny chuj, jasny chuj!
Szybko!
To jest Shade, to jest Shade, to zrobiliście jej zdjęcie chociaż?
Ale jak ja kurwa mam zdjęcie?
Ej, dobra, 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 chłopaki.
Chyba ją wkurzyłem trochę.
I był ten EMF5?
Tak, byłem, ja miałem MMF 5, MMF, MMS-y.
MMM?
Co to było za dźwięk?
Elizabeth, show yourself.
Guys?
Ja wysypywałem sól, spokojnie.
A, okej. Elizabeth Miller, can you give us a sign?
Elizabeth.
O?
Aktywność w pokoju u mnie. U mnie w pokoju aktywność.
Słyszę, słyszę. Elizabeth.
Kroki. Jest u mnie, u mnie.
O, co to kurwa było? Halo?
Nie zdążyłem cyknąć zdjęcia.
The fuck, man?
O!
Miga, miga, miga.
O, mruga, mruga, mruga.
Miga mi.
Gdzieś jest, gdzieś jest.
Mruga mi, mruga mi.
Tylko skąd wychodzi?
Guys, pomoc, bo mi mruga.
Słyszę tuptanie.
W pokoju tutaj. Tu w pokoju jest.
Ta.
Czekaj, chcę jej zrobić zdjęcie, ale jej nie widzę. Idzie.
O chuj, o chuj! Goni Rexa, goni Rexa, za Rexem jest, widzę to! Uciekaj! Nie, goni Zimo! Uciekaj, uciekaj! Ziomeczko!
Wydaje mi się, że na mnie jest zagrowana.
Okej.
Dobra, uciekamy.
Uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Ciekawe, dobra, tak.
Mam idealne zdjęcie, kurwa, jak jest za Rexem dosłownie.
Nie mogę otworzyć.
Kurwa, weź to ktoś ze...
To nie. To ja nie mam tego zdjęcia, za późno. Za późno zrobione, mamy niezaliczone to zdjęcie. Nigdzie nie mam podpisu ani ghost, ani nic nie mam podpisanego. To dla mnie to jest zdjęcie...
Widzisz to?
Nie, dla mnie to jest zdjęcie pustej ławki i nawet mnie nie ma na tym zdjęciu.
Jesteś tu, czekaj, rzuć mi to zdjęcie, ja chcę zobaczyć.
Aha, no to rzuć na ziemię.
Ale wiem, każdy czasami widzi inaczej to zdjęcie.
Ta, jest, jest.
Tak samo jak Dewu na przykład.
Dobra, wezmę latareczkę.
Dobra, czekajcie, czekajcie, latarkę.
Dobra. Ja mam temperaturkę.
Dobra, Zimo, przygarnę cię.
Jak znowu... Czekaj, czy wiadomo, czy to ten... Jak, znamy jego imię i nazwisko?
Tak, znamy.
Jak się nazywa?
Martinez, tak, Martinez.
A.
W sensie to jest jego nazwisko, a imię nie wiem. Mam boarda.
To rób zdjęcie i bierz.
Robię zdjęcie.
Znaczy nie bierz na razie, bo
Ouija. Tutaj jest spoko, nie ma żadnych zmian w temperaturze.
nie, spokojnie.
Znalazłem! 10 stopni, tutaj. 12.
Ale czekaj, gdzie ty, Rex, jesteś, powiedz?
Góra.
Jesteśmy na górze w sypialni.
Na górze w sypialni.
Panowie, czekajcie na mnie, boję się.
10, 9, 11, 12 stopni.
Spokojnie, tu jest.
Zostawiłem tutaj książkę, jakby co.
Ouija boarda przynieś.
W obu pokojach masz.
Dobra, ktoś miał chyba kaca mordercę.
Pokazuj, dobra, pokazuj wszystko po kolei.
Tu masz pierwszą lalkę. A może gaście światło, jak robicie zdjęcia. Gaś światło, zgaś latarkę.
O, nie zaliczyło mi, co jest. Zgaś światło.
To teraz.
Ty, znowu nie zaliczyło, zgaś światło.
Ale to weź swoje, bez swojej tej. Bez latarki zrób.
Nie, to na pewno, na ciemku nie złapię jej w ogóle.
Jest tu! Jest tu! Ja spierdalam!
Ale tak.
Spierdalam! O!
Tu jeszcze też jest, tu też jest.
Jasny chuj! By go strzelił!
Idę po drugi aparat.
Kurwa mać!
Idę.
Nie widziałem go, ale słyszałem przez chwilę takie a i kurna, miałem ten dźwięk jumpscare'a. Jak mnie chwyciło!
A wyszło.
Możemy zagrać ten.
Nie wiem.
Ouija boxa możemy użyć.
Włączę Ouija boarda.
Czekajcie, a kto wziął kamery?
Are you there?
Kto wziął kamery?
Ja rozstawiam kamery.
Dobra.
A nie włączyłem, nie włączyłem.
Włączyłem Ouija boarda. Dawaj, mów.
Are you there?
Nie, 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 to inne pytanie. O!
O, jest, jest, rusza się! Ny.
No, no.
Nie, ny. Odsuń się, odsuń się.
No.
Nie.
Nur.
Nors.
Nurse.
Nurse.
Nursery.
Nursery.
Nursery? O, światło
Tak,
Are you mad?
zgasło.
tak.
O, zła świeci światło, to nie byłem ja.
Are you angry?
A gdzie jest ten krucyfiks, Chucken?
Are you angry?
What the fuck was that again?
O!
The hell? Zaświeciło się światło na korytarzu.
How old are you? How old are you?
Jesus, ale głos. Jest tu! Jest tu!
MF i znowu nam drzwi zamknęła. MF na czwórce. Jest na piątce, mamy drugi dowód. MF piątka.
Dobra.
W takim razie to może być
Czy czekaj, co mamy? Co mamy najpierw? MF5, Spirit Box?
Ghostwriting.
Nie, ghostwriting.
Ghostwriting.
Ghost Writing.
O, świeci się. Again.
How old are you?
Pytaj cały czas. Pytaj cały czas.
O, czekaj, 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 przesuwa, przesuwa.
O, 52.
52.
Migają światła.
Mruga, mruga.
Drzwi się zamknęły.
Atakuje. Atakuje. Idzie od strony drzwi.
Tak, idzie, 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 idzie.
Ale nie no, ona jest upośledzona.
Jasny chuj.
Zamknęła nam drzwi i się respi w innym miejscu. Czy
How you died?
to na 100% jest jej pokój?
Tak.
Ale to czemu się tu nie respi?
Respiła się przecież, ten, pojawiła mi się kilka razy.
Ej, a co jeśli...
How you died?
Czekajcie. Nie, to nie może być demon. Dobra, otworzę drzwi.
Ona cały czas. Nie, zostaw, zostaw, niech się przestanie mrugać, niech przestanie mrugać. Dobra, przestało, okej.
Zostało. Dobra, poczekajcie, bo ja muszę ustalić, czego my w ogóle jeszcze szukamy.
Spytaj się, czy jest zła, spytaj się, czy jest zła.
Czekajcie, czekajcie. Spirit Box.
O, miga, miga, chłopaki. Idzie za wami, idzie za wami, idzie za wami.
Otworzę.
Idzie.
Nie chcę do niej podchodzić, pomimo...
O!
Zabiła mnie, zabiła mnie. Jest friendly Senpuch, tak?
Tak.
Jest tu, jest tu!
Musicie jej zdjęcie zrobić, ja nie zrobiłem.
Rób.
Idzie po mnie, idzie po mnie.
Mam, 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 zrobiłem zdjęcie. Uciekamy. Zimo, spierdalamy.
Dawaj, Sem, chodź.
Spierdalamy stąd. Mam jej zdjęcie.
Ona szła do mnie.
Jest Ghostwriting i EMF level 5, więc to może być albo Revenant, albo Shade, albo oni.
Czekaj. Czyli nie. A są orby wymagane?
A mamy tam kamerę ustawioną?
Tak, ja ustawiłem dwie.
Dobra, to możesz obserwować.
Spirit Box nie odpowiedział nam na Spirit Boxie, czyli oni raczej odpada. Jeszcze jest.
Freezing Temperatures też, więc albo Fingerprints, albo orby.
To mamy, co mamy?
Ja tam nie wracam.
<laughs>
Chodźcie, idziemy. Już nie musimy nawet nic z nią rozmawiać. Możemy pójść?
Tylko ona może być wkurwiona cały czas.
A i jebać się, nie gadamy do niej. Idziemy, jesteśmy cicho ciemni teraz.
Jak usłyszycie tuptanie, jak wam zaczną mrugać latarki, to spierdalamy. Jesus, ale skrzypią.
Bo to wziąłem sól.
Biedny Rex. He died as he lived. Jest ghost, jest, jest, mam to, mam fingerprintsy.
Masz fingerprintsy?
Tak, tutaj na tym.
Widzę, widzę.
No to nic nie możemy z tym zrobić. To chodźmy, mamy dowód już.
Dobra, mamy dowód, spierdalamy.
Nie mamy zdjęcia, jak zrobić, bo już się nam miejsca skończyły.
Cholipka, czyli Revenant.
I to jest Revenant.
Okej. Ale nie, to było scary. To było akurat scary.
Tak,
Dobra, tak,
20.
Revenant.
Revenant to był.
20.
120, nice, ładnie.
A tu 120. Aha, bo difficulty wyższe.
Multi.
Ta.